Że o, się narobiłem, narobiłem, narobiłem i gówno. Najważniejsza rzecz, że nie ma sensu strukturyzować kursu, robiąc trzy moduły HTML, CSS i JS, tylko ten pan to wymyśli lepiej, tak?
Osobno, tak. Tak, nie ma sensu.
Nie ma sensu.
We touch, we break.
Devstyle vlog numer 246. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, o produktach, o usługach, o byciu przedsiębiorcą i czy robić produkty, czy usługi. A dziś porozmawiamy o tym naprawdę interesującej tej części całego procesu, czyli co potem, co dalej.
O kosmosie?
Ale póki co o kosmosie nie. Start. O marketingu i sprzedaży. Start! <laughs>
Wrum.
No jeszcze nie, teraz.
Wrum.
Wrum, no.
W układzie słonecznym.
Po przedszkolu, w drodze na angielski, mam 11 minut na dojechanie. Let's talk about stuff. Żyjemy w takich czasach i bardzo dobrze, że każdy może coś wydać. Każdy może napisać i wydać książkę samodzielnie, każdy może napisać i wydać e-booka samodzielnie, każdy może nagrać kurs online, czy może zorganizować szkolenie nawet stacjonarne. Można wymyślić coś, potem to zrobić, a potem to wydać. A potem bywa różnie. Z jednej strony pojawiają się informacje, że jak wydajesz książkę z wydawcą, to wydawca zabiera około 93% pieniążków. Taki life. No, jak to się mówi, w samorychtyk. <laughs> Na razie English. Książki to jedno, a z kolei kursy online ja wydaję na przykład na swojej platformie, bo żeby się dogadać z jakąkolwiek inną, to zwykle uzyskanie 50% z przychodów to już jest całkiem nieźle. Dodatkowo jeszcze bez żadnej gwarancji, jakie faktycznie środki zostaną przeznaczone na promocję i ile tego się sprzeda. Oczywiście tak jak z książkami, może robić self-publishing, każdy może wydawać kursy na swojej platformie. No ale jest takie pewne ale właśnie. I to dotyczy oczywiście różnych produktów, ale mówię o kursach i o książkach, no bo to mam za sobą i na tym się znam. A teraz czas na call biznesowy na słoneczku. Ta ławka to średnia, ta to tak średnia jakaś obfajdana, ale ta wygląda całkiem, kurde, też średnio. No jest pół godziny później, udało się znaleźć na szczęście jakąś nieobesraną totalnie ławkę. Czas na kawkę, ławkę, kawkę, bo zimno się zrobiło. Ale pół godziny ciekawej bardzo rozmowy. W takim tym biznesie online są oczywiście przykłady bardzo takich udanych różnych akcji, bardzo przedsięwzięć profitowych i podawanych jako wzór, jak na przykład Michał Szafrański z Finansowym Ninją, czy Radek Kotarski z książką Włam się do mózgu i innymi, które wydaje. Oni nasprzedawali tych książek tam w miliardach egzemplarzy, pozarabiali na tym miliardy dolarów i bardzo super, gratulacje, można się na nich swobodnie wzorować. Ale jest też ta druga strona, drugi biegun, że ktoś wydaje coś swojego i kurde, I co dalej? Co i róż w internecie pojawiają się takie historyjki, niektóre takie bardzo narzekające i one są takie słabe, inne takie humorystycznie, z dystansem podchodzące, że o, się narobiłem, narobiłem, narobiłem i gówno. Niedawno Łukasz, z którego firmy usług korzystam już od dawna, bo robili redakcję i korektę mojej książki jednej i drugiej, teraz robił redakcję i korektę tekstów na devstyle. Zrobił takie case study, że napisał swoją książkę o języku polskim, wydał ją, sprzedał 1000 egzemplarzy, czyli wcale nie mało i jest 23 koła do tyłu. Peszek. Bo słuchajcie, prawda okrutna jest taka w tej rzeczywistości tragicznej i to będzie slow tego odcinka. Tak? Bo jeszcze nie koniec, tylko powiem mądrą rzecz. Slow czy nie slow, ale zrobić może każdy, ale nie każdy może to potem sprzedać. Taram! I w nagrodę pojedziemy na kawę za takie refleksje. I właśnie teraz przede mną tutaj przy kawce 40 minut rozkminy marketingowo-promocyjno-sprzedażowej. Jak się okazuje, ja potrafię robić i jedno, i drugie. I robić produkt, a potem go też zmarketingować i sprzedać. I bardzo dobrze, bo to przydatne niesamowicie kombo. I teraz wszystko już z kolejnym kursem, tylko że tym razem właśnie nie do końca moim, czyli cotenfrontend.pl. Wszystko zaczyna wpadać na swoje miejsce jak takie zajebiście wyszlifowane puzzle. Nie lubię puzli. <laughs> W każdym razie czas na najważniejsze spotkanie dzisiejszego dnia. Dawaj, dawaj, deploy! Jadziem. Wrum, tam też będzie nagrywane. Ja właśnie od dłuższego już czasu dumałem, jak to zrobić, żeby te moje umiejętności po stworzeniu produktu wykorzystać i pomóc komuś z jego produktem właśnie. No i tak trafił się Maciek Korsan, na szczęście, z którym to bardzo chętnie uczynię i chodźmy z nim się zobaczyć. I tutaj właśnie on wykorzystuje swoją wiedzę techniczną oraz edukacyjną, a ja wykorzystuję swoją wiedzę rynkową, biznesową, chyba tak można powiedzieć. I obaj musimy zrobić najlepszą robotę, żebyśmy obaj byli potem zadowoleni. Symbioza? Czy uzależnienie? Czy... Nie wiem, już zagalopował się nieco.
2, 0, 0.
Welcome to the jungle. Jesteśmy z Korsanem teraz i bardzo burza mózgów, mózgu jednego głównie w sumie, nad kursem tutaj trwa.
Siema.
Różne rzeczy. Najważniejsza rzecz, że nie ma sensu strukturyzować kursu robiąc trzy moduły HTML, CSS i JS, tylko ten pan to wymyśli lepiej, tak?
Osobno, tak. Tak, nie ma sensu.
Nie ma sensu. Wierzę.
Ani trochę. Nie.
I jeszcze zapraszamy.
Na czwartego o 20.
Webinar marca, godzinie.
Cotenfrontend.pl, zapisujcie się.
Tak, i wypełniajcie ankiety, ponieważ teraz jestem w trakcie analizy wyników z tej ankiety i odpowiedzi na niektóre pytania pojawią się na webinarze. Dodatkowo, jeśli będziecie mieli jakieś pytania na webinarze, to też na nie postaramy się odpowiedzieć.
Tak, a kto będzie pisał brzydkie słowa, ten dostanie bana, ale to jak zawsze.
To prawda.
Do zobaczenia. Programistyczne świry.
Nara, programistyczne świry.
Teraz my będziemy jeść, śniadać bardzo smaczne rzeczy, a potem wrócimy do naszego tematu. Ale póki co, patrzcie, jak elegancko, aż weź stań obok, aż nie elegancko, tak elegancko. Nie pasujesz. O. Jest, słuchajcie, tak, że wiele osób robi bardzo fajne rzeczy, ale stosunkowo niewiele osób dobrze na tym zarabia. A w zarabianiu nie ma w ogóle niczego złego. I jak zauważyliście na pewno, ja na tym vlogu mówię często o zarabianiu, o pieniądzach, nie dlatego, żeby się chwalić, bo i też nie uważam, że specjalnie jest czym, ale dlatego, żeby pokazać, że to nie powinien być moim zdaniem temat tabu. Tak samo jak mówię o psychoterapii, mówię o depresji. Dlaczego to ma być temat tabu? Jak jestem przy parku, to nie mogę się powstrzymać i muszę trochę się przejść, co się dobrze składa, bo jeszcze mam kilka zdań do powiedzenia tutaj, do tego pięknego oczka, tej pięknej kamery SE wysłużonego. To niezarabianie fajnych pieniędzy z własnych, fajnych inicjatyw i przedsięwzięć może wynikać również z tego, że to, co się dzieje obok tworzenia produktu i co się dzieje po wytworzeniu produktu, to nie jest takie, że napiszę, nagram i chuj, jakoś to będzie. No właśnie nie. <laughs> To, co się dzieje obok i to, co się dzieje potem, jest również bardzo, bardzo ważne, jeśli chcemy osiągnąć coś więcej niż tylko samo wytworzenie i wydanie. My jesteśmy, no gdzie? Uwielbione miejsce me. Kiedyś tam będę mieszkał? Nie, pewnie nie. Ja wiem, że wiele osób się zastanawia, jak będziemy dzielili się z Korsanem, ja i Korsan, zyskami z tego kursu, które na pewno jakieś tam będą. I to nie jest żadna tajemnica, to wszystko jest wywleczone, jak zawsze u mnie na zewnątrz. Dzielimy się, słuchajcie, pół na pół. Nie da się podzielić jakoś tak bardzo mocno, wyjąć tych wartości, zarówno z merytoryki, którą robi on, jak i z całej tej otoczki, którą robię ja, więc dzielimy się sprawiedliwie, bo obaj nie robimy tego z zyskiem na myśli jako na pierwszym miejscu. Tak samo jak już teraz rozmawiam z innymi osobami o potencjalnej podobnej współpracy, to to jest pierwsza kwestia. Dzielimy się na pół, żeby kwestie finansowe nie stawały między nami od samego początku. Jasny deal. Żeby takie podejście działało, to potrzebne jest coś, o czym Michał Szafrański pisał, że jest to waluta przyszłości, czyli zaufanie. I to w trzech odsłonach. Ja muszę zaufać Korsanowi, że on zrobi coś naprawdę świetnego. Wiem, że tak będzie. Korsan musi mi zaufać, że ja zrobię to, co umiem robić i że zrobię to bardzo dobrze. I tak się właśnie dzieje. I co najważniejsze, wy ufacie, że to, co ja oferuję z serduszka Korsana, <laughs> będzie dobre. I będzie. No i niestety, słuchajcie, przez moje różne działania marketingowo-sprzedażowe, przez mój rozwój w tym zakresie, straciłem kilka znajomości, niestety straciłem jedną przyjaźń, mam kilku hejterów z tego też powodu. Taki life, takie życie, zdarza się, bardzo szkoda.
Ale trudno. Ważne jest, żeby umieć rozdzielić takie życie biznesowe od życia prywatnego i nie wszyscy sobie z tym niestety radzą. Polecam obejrzeć odcinek, który nagrywałem parę ładnych miesięcy temu, chyba w sierpniu czy we wrześniu, który nazywa się Wszyscy jesteśmy sprzedawcami. Tam dużo było rzeczy na ten temat również. My tu gadu gadu, a czas leci i niech se leci, spoko, ale jeszcze kilka rzeczy trzeba zrobić dzisiaj w związku zarówno z tym kursem frontendowym, jak i z innymi ciekawymi rzeczami. Fajny bardzo dzień dzisiaj, tak swoją drogą. Jedziemy do kawiarni na kawusie, bo za późno już, żeby iść do biura. Do biura to na cały dzień, a nie na godzinę. Hej ho, let's go. Wrum. Ja słuchajcie, zdecydowanie zalecam taką trochę poszerzenie świadomości i edukację z tego zakresu, co się dzieje po wytworzeniu produktu oraz wokół tego procesu tworzenia produktu, bo to się może przydać w bardzo wielu sytuacjach, niezależnie od branży i od stanowiska. Tylko że jest pewien problem, muszę tyłem iść, bo tu strasznie wieje. Jest pewien problem, już który wczoraj się pojawił w komentarzach pod wczorajszym odcinkiem. Gdzie się tego uczyć? Skąd to umieć? No właśnie. Skąd to nie wiem, ale powiem, jak to wyglądało i wygląda cały czas u mnie. Po pierwsze, uczę się na własnych błędach. Robię coś, patrzę, jaki jest tego efekt i jak ja się z tym czuję, z daną akcją, z danym działaniem. Jeśli czuję się z tym źle, to tego nie powtarzam. Jeśli efekt był zły, to tego również nie powtarzam albo staram się dojść do tego, dlaczego coś poszło nie tak, jak planowałem. Warto obserwować, co robią inni, jakich używają narzędzi, jakie stosują taktyki, czy jakie mają ciekawe jakieś pomysły i albo stosować to u siebie, albo nie. Ja jestem pozapisywany do wielu różnych newsletterów, nawet jak nie chcę kupić produktu, to po prostu obserwuję, jak ktoś dany produkt sprzedaje, promuje, reklamuje, przekonuje do niego. I z takich obserwacji wyłania się również taka lista aktywności, których na przykład ja nigdy nie zrobię, ponieważ według mnie są już manipulacją, a problem jest taki, że ta dziedzina, można powiedzieć, jest często taka obślizgła, taka obrzydliwa i właśnie taka manipulująca. Ale i z tego też się można sporo nauczyć. Jeśli miałbym polecić jakiś taki jeden konkretny materiał ze wszystkich, z jakimi się zapoznawałem, to zdecydowanie polecam podcast Smart Passive Income Pata Flynna. To jest jedyny taki bardzo etyczny, jedyne takie etyczne, prawdziwie etyczne i moralnie niedwuznaczne źródło wiedzy na temat marketingu i sprzedaży, z którym ja się zetknąłem. I to polecam. No i nieustannie zapraszam na cotenfrontend.pl, kurs przygotowywany przez Maćka Korsana, promowany i gwarantowany, że tak powiem, przeze mnie. Kurs nietypowy, wyjątkowy, praktyczny na temat frontendu właśnie. Zapisało się już ponad 3200 osób na listę oczekujących, z tego co ostatnio sprawdzałem. <laughs> Po prostu zajebioza, po prostu zajebioza. 4 marca w poniedziałek webinar, na którym będzie można o wszystko zapytać. A teraz ja już żegnam się, dziękuję za dziś i widzimy się w jutro środa, Morcheeba w Warszawie. Jutro środa, widzimy się w czwartek. Na razie i cześć.